Witam wszystkich. Dzisiaj siejemy pszenicę na polach górzystych, w górach. Tam Masajem kończy jakieś takie jeszcze uprawki. Głównie to jeździ po śladach, po rozsiewaczu nawozu, poprawia, żeby nie było tych takich kolejn, trochę doprawia. Vaderstadtem. Ja sobie sieję też Vaderstadtem. Powiem wam, że nasypałem do Vaderstadta tonę pszenicy. No i tu pod tą stromą górę, no to ma co robić. Ma co robić. Nie przekraczam 10 na godzinę. Pod tą górę to nawet tak 8, 8,5 na godzinę tylko. Prędkość. No i najbardziej co mi doskwiera, brak odważnika oczywiście. Na dużych schyłkach, gdy chcę skręcić, to sobie jedzie prosto. Jakoś muszę dotrwać do końca tych zasiewów. Największe góry już praktycznie będą kończone, a zostaną te takie mniejsze pagórki. Przed nami ta największa góra, co siałem rzepak. Co były te niby omijaki, co na pół siewnika siałem. Ale no widać jest dość, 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 dość równo powschodziło. Tam są takie plamki, ale to jest ze względu na strukturę ziemi, no tam większy kamyczek i tam jest po prostu słabsze wschody, nie? O, Masaj sobie zasuwa. No, tutaj nasze ukochane, w cudzysłowiu, góry, skarpy. Nie wiem, jaki tu jest nachył, jeśli chodzi o stopnie, no ale powiedziałbym, że tu skocznia narciarska mogłaby być naturalna. O, i o to co chodzi. Nakręcam i mnie, o, wynosi coraz dalej, coraz dalej.
O, normalnie koła w górę jak ruszyłem. Co z tego, że maszyna ma moc, nie ma uciągu. Przednie koła w górze. I tak, na tyle kamieni co jest, to zobaczcie, jak ładnie maszyny talerzowe wgniatają te kamienie, układają je. Tutaj tych kamieni jest 50 razy więcej niż to, co widać. Tylko że wszystkie są wciśnięte w ziemię. No ale no, 14 hektarów pola. No i powiedzmy 1,5 hektara z tymi kamieniami. No to no tak trochę szkoda to zostawić, bo resztę pola dobre, a tak długi kawałek. Zawsze to więcej. No i pięknie, posianym. Posianym, pięknie. Tam na dole próbował uprawiać trochę, bo tam jest bardzo mokro. Ale nie da się, przejechał tam 2-3 razy, widzę, i wycofał. Pojechał na pole obok, też widzę, przejechał 2-3 razy, nie da rady. Mokro w cholerę jeszcze jest. Trzeci dzień zasiewów pszenicy. Mam już zasiane około 40 hektarów. Dzisiaj plan jest niezbyt duży, bo tu mamy pole 3 hektarki, tam jeden, 25. Także nie ma dużo. Później pojadę gruberować pod siew bezorkowy po rzepaku. Z poprzednich dni tam nie nagrywałem za bardzo, byłem chory, nie miałem nastroju, byłem słaby przede wszystkim. To nie chciałem nagrywać jakichś tam bzdetów, zanudzeń. Lepiej nie nagrywać wcale, jak ma być to jakaś tandeta całkowita. Wczoraj po południu zacząłem to właściwie to sianie, ale zasiałem taki jeden kawałek z 8 hektarów i deszcz zaczął padać i musieliśmy skończyć. Teraz jest godzina, nie wiem, gdzieś koło 10? Tak, 20 po 10.
Ładnie obeschło, praktycznie nie ma śladu po wczorajszym deszczu. Tutaj pole zróżnicowane, na samej górze tutaj mamy dużo piasku. Trochę niżej już jest taka lepsza klasa ziemi, ale jak pada deszcz, to na tym rogu i na tamtym zbiera się woda i później długo stoi i jest takie trochę mokre. Robiłem tutaj Masajem Vaderstadtem, to no były miejsca, że się zaklejał tym błotem i ta uprawka była taka nie do końca fajna. Zresztą na przykład tutaj widać taki kawałek. No ale talerze w siewniku robią robotę też. Nie przyjeżdżałem już tego poprawiać. O, tutaj było bardzo mokro. Zaraz teraz się trochę kołami ujeździ. Później się uprawi, będzie ładnie. No i zajebiście, wąż pierdolnął. Kurwa, już była prawie koniec. Już była końcówka pola, ja pierdolę. Teraz który to? Aj Jezu. No mówiłem, zaletą starych maszyn jest i nowych maszyn jest. W nowej maszynie się raczej to nie dzieje.
Tu jest jakiś wyrwało z oplotu? Tu z kolanka? Ociesz chuj. Dobra, nie będę robił tego na polu, jadę do domu. Pomyłka. Nie pojadę do domu, bo to jest wąż do podnoszenia, opuszczania. Muszę to wykręcić, zostawić maszynę tu na polu. Ale zadowolony bardzo jestem. A takie plany na dzisiejszy dzień miały być. Idę kręcić. No i dobra. Po wężyk byłem samochodem. Na wsi u nas zakładzik ten malutki, co kiedyś nas ratował. Dzisiaj jest akurat nieczynny, bo jest sobota. Ale byłem w mieście. Też nie chcieli zrobić, bo jest sobota, ale był pan na magazynie. Którędy to szło? Tutaj. Albo i górą. Był pan na magazynie i nie chciał za bardzo zrobić. No bo on tylko przyszedł coś tam popakować. Dzisiaj sobota, nieczynne, no ale bardzo go poprosiłem i zrobił. No dobra, teraz jakoś tam muszę zobaczyć, jak on tam z tyłu był. Dobra, wąż założony. Strasznie się upier. Nie będę mówił jak. Pobrudziłem się. Dobra. Ojej, cały w ziemi. W oleju trochę też smażę. Dobra, próba, próba. Próba i gonimy. Co to będzie? Jaki to czas? Jezu. 1,5 godziny. Plecy. Albo i lepiej. Dobra, zaraz. Uwaga. Musi się trochę odpowietrzyć. Dobra, opuścimy. Pan w serwisie powiedział, że widać było, że ten wąż był wiekowy. Po prostu Po prostu może tak już się dziać. No dobra. No nic, trzeba siać. No, te 3 hektarki skończyłem. Oczywiście półtora godziny dłużej niż miałem. Został mi ostatni przejazd po przeczaku. Wysiew wyszedł bardzo ładny. Tyle ile nasypane, tyle według obliczeń wyszło na hektar. Także z utrzymania wysiewu i w ogóle z prób kręconych tym siewnikiem jestem bardzo zadowolony. Ten poprzedni, co mieliśmy 4-metrowy, nawet nie wiedziałem, miał wyżartą przez myszę gumę zgarniającą tam na dozowniku nasion. Po prostu o co chodzi? Jak kupiliśmy, ta guma już była taka wyżarta i mysza zrobiła to tak równiutko, że myśleliśmy, że to jest fabrycznie. Taki skos. Dopiero jak się później przyglądałem temu dokładniej, no to było takie lekko, po prostu nie było takie ładne, tylko takie chropowate i doszedłem do wniosku, że to jest jednak coś nie w porządku. A zorientowałem się dopiero wtedy, jak z tym rzepakiem mi tam wychodziły cuda. Robiłem na przykład próbę kręconą, a wychodziło powiedzmy tam 2,5 kilo. Po chwili kręciłem, nic nie ruszając, kręciłem drugi raz, wychodziło 2,6 kilo. Kręciłem kolejny raz 2,45. I tak nie można było ustabilizować tej dawki. Raz mieliśmy taki przecież przypadek i to był na polu, o właśnie tam, gdzie teraz talerzuję. Tam było wtedy niepołączone, było 6 hektarów. I zorientowałem się dopiero w połowie pola, że idzie za dużo. No to w pewnym momencie, znaczy z tego co obliczyłem, no to poszła dawka około 4 kilo na hektar, nie? Tak, dodatkowo, że ta guma się tam nie dolegała i jeszcze dochodziło do tego, że tam dość takie kamieniste pole, ten siewnik podskakiwał i nie trzymał. Kupiłem tą gumę oczywiście, no i siewnik sprzedałem. A jak kupiliśmy tego, to pierwsze co, no to właśnie sprawdziłem te gumy. Kupiłem od razu dwie, bo to są dwa wysiewacze, to dwa aparaty wysiewające są dwie. I od razu kupiłem dwie nowe. Założyłem, ale z tego co tutaj zobaczyliśmy, to tutaj byśmy się od razu zorientowali, że tak samo mysza wyżarła, bo no już po prostu było to takie nie po całości, tylko taka dziura w jednym miejscu i ewidentnie było to widać.